Cześć, kochanie. Cześć, kuleczko. Cześć, kuleczko. Czujesz inną kicię? Kuleczko moja. Kuleczko. Oto kuleczka. Pewnie ją znacie. Nie wiem, który to mój film z kuleczką, ale musiałem ich zrobić kilkaset. W przeciągu tych trzech lat, co najmniej, myślę, z moją piękną kuleczką. Cześć, kochanie. Cieszysz się, co? Podrapać cię można, do woli cię można drapać. Patrzcie. Po pyszczku kochaną w ogóle nic nie reaguje, nie ugryzie. Po brzuszku mogę ją nawet, mogę ją nawet po brzuszku drapać, kochaną. Tak? Maluśka? O, aż się. <laughs> Kochaniutka, kotusia. Siedziałaś sobie w ogródeczku. Wystarczy podjechać. Kuleczka, słysząc cię, wychodzi na przywitanie. Mimo że pogoda dzisiaj delikatnie deszczowa, wietrznie ostatnio, doszedł jeszcze deszczyk. I co, kuleczka i tak tutaj jest. Kochaniutka. Muszę jechać, zostawię ją tak. Piękny ogonek mój, patrzcie, przeciąga się. Moja kochana. I tak sobie człowiek żyje. Odwiedza swoich przyjaciół. Oni na niego czekają. Są tacy piękni. Niesamowicie piękni.